Cześć, witam Was na kanale J K M Miasto Grabowiec. drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj zrobiłem sobie też przerwę od makiety i zbudowałem sobie bunkier. Przerobiłem iglo poprzednie. Kto widział, to zapraszam do poprzedniego filmiku. Czas pracy dwie godziny. Wejście. Proszę bardzo, stanowisko. Obejdziemy dookoła. O. Proszę bardzo, strzelamy na wschód. Zbliżę. Przejdziemy dookoła i wejdziemy do środka. Zapraszam. No, wysokość taka, że można klęknąć. I możemy atakować wroga. Widoczność bardzo dobra. Także jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, miło będzie zobaczyć komentarz. Pamiętajcie o konkursie. I do zobaczenia. Cześć.